Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Zanim jeszcze przejdziemy do filmu, chciałbym wam na samym początku bardzo serdecznie podziękować za 54 subskrypcje. Naprawdę nie spodziewałem się, że uda mi się w ogóle taką liczbę osiągnąć, bo będąc wam szczerym, swojego czasu myślałem nawet, by zamknąć kanał, kiedy to w ogóle nie miałem czasu na nagrywanie, kiedy nawet nie miałem 50 subskrypcji, a tu proszę, mam 54 i wciąż nagrywam, jestem tu z wami. I z tego co widziałem, to zwłaszcza w tym tygodniu sporo nowych widzów mi przybyło. Z tego co zobaczyłem, to aż 4 nowych widzów, więc naprawdę bardzo wam dziękuję za to, że oglądacie te filmy, że komentujecie oraz że lajkujecie te filmy, więc naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wam dziękuję. A teraz do rzeczy. Biorąc pod uwagę, że nie chcę, żeby mój kanał miał po raz kolejny długie przerwy, tam zawsze na 2 miesiące, to postanowiłem, że dzisiaj nagram taki w miarę krótki filmik o takim moim haulu wrześniowym, czyli o jakichś moich nowych zdobyczach, nabytkach w moich zbiorach z minionego miesiąca. Więc no, możecie to potraktować taki filmik o haulu z ostatniego miesiąca. Nie wiem, czy będę takie filmiki robił często, czy też nie. No ale jeśli na przykład, nie wiem, w ciągu minionego na przykład miesiąca, na przykład uda mi się na przykład zdobyć coś ciekawego, no to myślę, że takie filmiki będę nagrywał. A akurat we wrześniu w tym roku uda mi się zrobić całkiem sporo ciekawych rzeczy. Tak więc zacznijmy sobie od samego początku września, czyli mojego pierwszego nabytku z tego miesiąca, jakim jest Siege Voyager Class Starscream, czyli kolejny model Siege w mojej kolekcji. Będąc wam szczerym, już od pewnego czasu chciałem zdobyć tą figurkę i planowałem nawet zdobyć jeszcze w lipcu, jednak zdecydowałem się na Six Guna i Branta. No ale pod koniec sierpnia, akurat miesiąc nad jakimś nowym zakupem do kolekcji, no to właśnie wpadłem na pomysł, by kupić sobie Siege Starscream, bo udało mi się go znaleźć w całkiem niezłej cenie. I pewnie niektórzy zaczęli się zastanawiać, dlaczego wybrałem tą wersję, a nie najnowszą wersję Earthrise. Odpowiedź jest prosta. Tą wersję było mi o wiele łatwiej znaleźć i bardziej mi się jakoś podoba ta wersja niż tamta z Earthrise. Znaczy tamta z Earthrise też jest spoko, jednak jakoś ta mi bardziej odpowiada. O, tak powiem. No i naprawdę fajna figurka, mi się osobiście podoba, chociaż nie będę zbytnio spoilował, bardziej będę opowiadać w jej recenzji, którą planuję już niedługo zrobić, ale nie wiem, czy się uda, to czas pokaże. I przyznam też się, że zrobiłem niedawno do tej figurki pewien upgrade, takie dodatki, ulepszenia do tej figurki, ale o nich też będę bardziej opowiadać przy okazji recenzji tej figurki.
No ale naprawdę jestem zadowolony z tego, że udało mi się zgarnąć tą figurkę, jestem naprawdę z niej zadowolony. Będzie na kanale, więc myślę, że nie, póki co tyle. No i akurat wraz z tą figurką w tym samym czasie kupiłem inną rzecz, jaką jest coś, co też już od pewnego czasu chciałem, a jest to t-shirt Rotting Christ. Bardzo od jakiegoś czasu chciałem jakikolwiek t-shirt z tym zespołem i w końcu udało mi się zgarnąć właśnie ten. No i pewnie się niektórzy zastanawiają, a kiedy ten zespół będzie na twoim kanale w najnowszej serii? Dowiecie się w swoim czasie. Na razie nie będę zbytnio spoilował, bo jeśli chodzi o tą serię, no to tak na razie mam nieco inne plany, ale to zobaczycie. No ale na pewno zespół się pojawi. Osobiście uważam, że koszulka bardzo fajna, bardzo mi się osobiście podoba. Więc no, z tych dwóch nabytków akurat jestem naprawdę zadowolony. Odłożę to na chwilę na bok, by zająć się resztą, bo akurat nie wiem, czy wiecie, a jak nie, to też się dowiecie, że mniej więcej gdzieś tak w połowie września w Biedronce był tak zwany tydzień rock metal, czyli były tam sprzedawane różne płyty zespołów rockowych bądź metalowych, głównie takich oldschoolowych, powiedzmy. Znaczy, same płyty nie były w 100% oldschoolowe, że to nie były takie stare płyty z lat 80., 90., ale no w dużej mierze to były właśnie takie stare płyty. No i nie dziwiłby fakt, że taka osoba jak ja, od razu jak tylko się tu dowiedziała, to pobiegła do Biedronki z kasą, by sobie parę płyt zakupić. No i akurat zakupiłem wówczas 5 płyt. Bądź mi kosztowały bodajże 100 zł, czyli za jedną zapłaciłem 19,99, więc naprawdę spoko cena, bo zwykle z tego co patrzyłem, to tam na internecie te płyty wychodzą, bo bodajże ponad 50 albo 40 zł. No i pewnie się zastanawiacie, a co to są za płyty? Już wam mówię wszystko po kolei. Są to konkretnie płyta Rust in Peace zespołu Megadeth, dwie płyty Slayera, a konkretnie Reign in Blood i Seasons in the Abyss, jedna płyta Anthraxa, a konkretnie Among the Living oraz ostatni album Black Sabbath 13. I przyznam się szczerze, że spośród tych pięciu płyt ta jest jedyną, jaką kupiłem w ciemno, czyli że nie wiedziałem do końca, czego się spodziewać, ale kupiłem mimo wszystko, bo byłem ciekaw, co to będzie za płyta. No i jakiś czas temu już ją przesłuchałem, ale co nie myślę, to na razie nie powiem, bo nie chcę zbytnio spoilować odcinku o Black Sabbath, który może za jakiś czas będzie, może nie. Nie wiem, czas pokaże.
Dobra, przejdźmy do najnowszego nabytku w moich zbiorach, który dostałem dosłownie 2 dni temu z okazji Dnia Chłopaka, a jest nim coś, co już też od pewnego czasu bardzo chciałem, ponieważ pewnie niektórzy, którzy znają mnie prywatnie, wiedzą, że od jakiegoś czasu bardzo lubię zespół Celtic Frost. No i nie dziwi fakt, że wraz z moim entuzjazmem do tej kapeli udało mi się zgarnąć jeden z ich t-shirtów, a konkretnie t-shirt Morbid Tales, ich słynna epka, którą ja osobiście bardzo lubię. I udało mi się przy okazji znaleźć z nią koszulkę. Muszę przyznać, że mi się naprawdę ten wzór podoba, więc koszulkę będę nosił z dumą. Naprawdę. Mi się osobiście bardzo podoba. I kosztowała też stosunkowo niewiele, jak na taką koszulkę, bo niektóre takie wychodzą po nawet 90 zł. Ta konkretna mi kosztowała nieco poniżej 50, więc naprawdę spoko cena, a naprawdę koszulka bardzo fajna. Więc jak widzicie, u mnie w przeciągu ostatniego miesiąca naprawdę sporo się działo. Naprawdę parę fajnych rzeczy do moich zbiorów doszło, więc jak widzicie, dość ciekawie u mnie było. No i jakby się zastanawiali, czy na przykład recenzja tych od na przykład płyt, czy coś w tym rodzaju się pojawi na kanale, to mówię, że mam to w planach. Zwykła recenzja Starscreama na pewno się pojawi na kanale, to już jest pewne. Chociaż nie wiem, jak się mi uda wyrobić czasem, ale miejmy nadzieję. Bo w końcu ja jeszcze nie kończę z YouTube'em, przynajmniej nie mam tego w planach i naprawdę mam sporo planów, jeśli chodzi o ten kanał. A więc na dzisiaj to ode mnie na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę, jakiś fajny komentarz. Napiszcie, czy wam się podobało, czy też nie. Napiszcie też, co u was ostatnio doszło do zbiorów i pochwalcie się tym koniecznie w komentarzach, z chęcią bym o tym przeczytał. No i też możecie zostawić subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. No i to na dzisiaj na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!